Hej, cześć, witajcie, witam was <laughs> bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku przychodzę do was z odcinkiem, w którym sobie sprawdzimy, czy konta, które wyświetlają się w Google Grafice, e, wciąż są aktywne bądź ogólnie wciąż istnieją. Także zapraszam was do oglądania. Przed zaczęciem tego odcinka zapraszam was oczywiście do dania łapeczki w górę, subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, jeśli jeszcze tego nie robisz. Zapraszam również do napisania komentarza wraz ze swoim nickiem, ponieważ macie tu rozdanko na coś z kolekcji. Tutaj macie osobę, która wygrała w poprzednim rozdaniu. Bardzo, ale to bardzo Ci tutaj gratuluję. Tutaj również witam nowych wspierających kanał oraz powracających. Bardzo, ale to bardzo Wam dziękuję. Dobrze, tak jak możecie zobaczyć, w wyszukiwarkę Google wpisałem M S P profile. Wyskoczyły mi takie wyniki, na przykład są tutaj jakieś konta sprzed chyba lat, e, które gdzieś, e, kiedyś były aktywne. Są to konta na przykład, które były używane w samych quizach, na przykład konto Juny, tu mamy przynajmniej pewność, że to konto było aktywne. Tu jakieś inne, no tylko star-, ja starałem się tam, gdzie było po polsku, aby jednak miało to jakiś sens i nie musieć szukać po serwerach. Także zaczynamy. Więc pierwsze konto nazywa się Ananasek. W ogóle to jest chyba zdjęcie z, jeszcze ze starym jakimś, e, M S P. Po wpisaniu tej nazwy, jak widać, nic mi tu nie wyskakuje. Jest tu anas-, Anasek Q, hashtag M S P na przykład z dwudziestym piątym levelem. A reszta to są multikonta. Tu jest jakieś konto, które było chyba jeszcze aktywne, a reszta to jest no konta w podobnych nazwach. Kolejne konto to moderator zero zero dwa. I to konto również z tego co widzę nie istnieje. Również nie da się, e, go wyszukać. Kolejne konto to Klaus. I tu również pewnie będzie podobnie, chyba że to konto, e, nic się, e, nie zmieniło pod tym wzorem. Na przykład jest tutaj jakieś konto. Jest ono z kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego. Tamto miało V I P a przynajmniej na screenie. Zobaczmy, czy tutaj coś, e, się ukaże. I nie, chyba konto, czy nie wiem, jeszcze się nie wyświetla. Nie, konto nie miało V I P a ani dnia, więc to nie jest na pewno to konto. Kolejne konto to nazwa Designer. I konto o tej nazwie również jest, nie istnieje, przynajmniej takie to ogólne, bo to konto już na tamten czas miało, e, znacznie wyższy level, bo siedemnasty, jednak tutaj takiego konta, e, nie ma. Na konto to Klaudia Podłoga Dolar, nie wiem, czy tak tutaj dobrze napisałem. I to konto istnieje, chyba jako jedyne na razie i ma dziewiętnasty level. I tutaj na tym screenie niestety nie widać poziomu, jednak jest jeszcze jakiś status, nie ma niestety już i-, ikonki. Konto jest z dwa tysiące jedenastego roku. Ciekawe, czy się jakieś luki chociaż wyświetlał. Czy dało się dojść do tego, czy to konto miało ten luk?
Jednak chyba nie uda, bo się nic nie wyświetla. Zobaczmy w ogóle, czy jakiś look się wyświetli z tego konta, ale z tego co widzę, to raczej nie. Już pewnie mi się M S P <laughs> zbagowało, chociaż jeszcze chyba nie. Kolejne konto to Clauden Wolf V I P cztery i to konto również istnieje. E, Konto ma troszkę wyższy level, bo miało czternasty na zrzucie ekranu, tutaj ma siedemnasty, również nie ma profilowego, więc konto raczej jest nieaktywne. Jest status, jest, widzę, ubiór raczej look jest dość stary. Konto jest z maja dwa tysiące trzynastego roku. W ostatnim czasie jest aktualizacji, księga gości jest pusta. Tutaj również pewnie podobnie będzie, e, z lookami. Tutaj się, e, na tym koncie więcej nie dzieje. Nie nam się nie otworzy ostatni look. Kolejne konto to osoba z nazwą Morwinka. To konto ma trzydziesty level. Tu mam akurat zdjęcie główne-, z takiego z profilu, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy to jest to konto. Look wygląda na jeszcze taki względnie dzisiejszy. Konto jest z lutego dwa tysiące szesnastego i również mi się to zgadza. Także to jest to konto właśnie. Konto już raczej nieaktywne od dawien dawna. Jednak, e, widać, że miało dość niezłe zasięgi na tamten czas. Miała dziewięćdziesiąt dni V I P-a, także tak to się prezentuje. Zobaczmy jeszcze kolejne konta. Kolejne konto nazywa się Ukradnij dla mnie niebo i jest konto z dziewięćdziesiątym trzecim levelem. To jest dość duży level. Konto ma V I P-a w dalszym ciągu. Jednak widać, że konto już chyba było dość długo nieaktywne, bo nie ma profilowego. Zobaczmy, co coś uda się na zobaczyć. Nie wiem, czy mi tu M S P już się nie zbagowało. Znaję życie pewnie tak, bo jeszcze się chyba nie wczytuje. Dobra, więc przelogowałem się drugie podejście i konto jest jednak aktywne. Po prostu wcześniej się M S P zbagowało. Tak jak widać, jest look, pisze, że daje grafki. Zobaczmy, czy jakieś aktualizacje statusu, chociaż widzę, że nie ma już aktualizacji statusu tutaj. Więc chyba jest dłużej nieaktywna. W ostatnim czasie ma, widzę, porobione tutaj chyba wiele awardsów. Ma chyba trzysta albo trzy tysiące dni. trzy tysiące, więcej niż u mnie, więc na pewno to jest więcej. Jednak widać, że już jest dość nieaktywna. Tu ktoś pisze R I P, więc raczej może to wskazywać, że osoba już jest, e, nieaktywna. E, zobaczmy, czy ostatni look się wczyta. Jest to look z dwudziestego ósmego października dwa tysiące czternastego roku. Wtedy właśnie robiła ostatni look. To nie jest ten look nawet, który ma ubrany. Czyli może to konto już jest nieaktywne dwa lata. Ciekawe, czy ona kupowała V I P-y, czy po prostu, nie wiem, Ma jakąś płatność odnawialną i o tym nie wiem. Czy po prostu a, wchodziła, czy po prostu dostała tyle V I P-ów i ma cały czas, nie wiem. Ciężko mi to jakoś a, ująć. Sprawdźmy jeszcze dwa konta. Nie wiem, czy dobrze wpisałem. Nic mi się tu nie pojawia, bo nie wiem, czy to musi być za każdym razem e, spacja, co może powodować, że... A, ale nic mi tutaj nie wyszukuje, więc konto raczej już jest nieaktywne. Zostało mi jeszcze konto, jednak screen jest brzydkiej jakości. Konto się chyba nazywa Alfea, Alfea, wiem, że jest dłużej, ale jest, konto jest wciąż aktywne. Ma V I P-a, więc osoba raczej gra, albo przynajmniej grała w ostatnim czasie. Takiego oto Luka. Konto jest z października dwa tysiące siedemnastego. Tutaj również nie ma aktywacji statusu w ostatnim czasie, więc może być już a, dłuższy czas nieaktywne. Zobaczmy, z kiedy ma ostatniego looka. Nazywa się Naura i look jest z października dwa tysiące dwudziestego piątego, czyli też już e, nie aktualizowała. Chyba nawet ten sam, nie, to nie jest ten sam look. Tylko włosy są chyba te same. Także tak to się prezentuje. Ma chyba nawet pakiet. Czy to jest pakiet? Chyba pakiet Angel. Tak. Dobra, więc tak to się prezentuje. Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i pa pa!